Głośność muzyki. Głośność ogólna. Głośność, głośność dialogów. Głośność dźwięków. Głośność dialogów w menu. Dźwięk! Moja torba! Ten królik ją podwędził! Podstępny łotr! Może użyję magii ziemi na tej roślinie. Dzięki magii kucyka ziemskiego potrafię sprawić, że roślinki i kwiatki szybko rosną. Naciśnij ten przycisk, aby jej użyć. Skocz na nie, a... Aha! Muszę tylko dostać się do tamtego miejsca. Od razu lepiej! Ubrana i gotowa do świętowania!
Wystrzałowo! Eee, <laughs> Co się tutaj dzieje? A... Migotka, to ty! <laughs> Wow! Jesteś wyjątkowo silna jak na motyla. Dlaczego byłaś tu uwięziona? Przykro mi, <laughs> nie znam motylowego. Podążaj za motylkiem, aby dowiedzieć się, co zrobić dalej. Chyba chcę, żebym za nią poszła. Muszę uciekać! Wystrzałowo!
Wciąż tu jesteś? Lepiej się pospieszmy. Zatoka Grzyw na nas czeka.
Wiem. To tędy, prawda?
Nie inaczej, ale most jest zniszczony. Możemy go naprawić, używając naszych mocy. Jednorocyklingu! Ale nie pamiętam, gdzie zostawiłam narzędzia. Powinny być w pobliżu. Pomożesz mi je znaleźć?
Robi się. Świetnie! Jeszcze dwa. Wystrzałowo! Naciśnij ten przycisk, aby potrząść drzewem. Nie zapomnij ze... Doskonale! Jeszcze tylko jedno.
Nie mogę się doczekać dnia Zatoki Grzyw. Wracaj szybko!
Mam wszystkie narzędzia! Pora zanieść je Izzy. Słodko!
Woohoo! Dziękuję, Sunny. Wybawiłaś most z kłopotów. Od teraz możesz dokonywać jednorocyklingu zawsze, gdy znajdziesz tego rodzaju stół.
Dzięki za pomoc. Ciągle uczę się tej całej magii.
Naciśnij ten przycisk, gdy znajdziesz stół rzemieślniczy, aby dokonać...
Powinnam poszukać Hitcha. Czeka na mnie już jakiś czas, a wiem, że ceni punktualność.
Tu jesteś! Wszędzie cię szukałem! Tylko ciebie brakowało.
Brakowało? Brakowało do czego?
Do treningu zdolności pasterskich. Nowa wspaniała tradycja Dnia Zatoki Grzyw? Zaganianie króliczków!
Muszę... Szkoda mi tych króliczków.
One to uwielbiają. Ciągle mi o tym ględzą.
Widzisz?
No dobra, co mam zrobić?
Cóż, część króliczków ciągle ucieka na grzywiastą. Ciągle brakuje trzech króliczków, ale nie mogły daleko uciec. Złapiesz je dla mnie, prawda? Będą przed tobą kicać, więc zagoń je aż tutaj.
Dobra, robi się.
Króliczki będą przed tobą uciekać. Biegaj za nimi i zagoń je do mnie.
Słodko!
Dobra robota! Widać, że masz talent do pasterstwa. Ale nie będą gotowe, dopóki ich nie nakarmisz. Znajdź marchewki i wróć do mnie, zanim króliczki staną się nerwowe. Być może zrobimy z ciebie zaganiaczkę królików, co nie, maleństwa? Witaj na oficjalnym kursie związanym z konkursem pasterskim. Cel jest prosty. Zagonić króliczki do bram. Im więcej zagonionych króliczków, tym lepszy wynik. Pamiętaj o jednym. Brama będzie zmieniać strony. Gotowa do zaganiania króliczków? W porządku! Zaczynamy! Trzy, dwa, jeden, start!
W tym roku może w końcu dojdzie do jakiejś rywalizacji.
Super! Ruszamy na grzywiastą!
Tak, ale najpierw uprzątnę te pudła.
Może mu pomożemy?
Nie, sam je tu ustawiłem i sam je zabiorę. Au!
Chyba nic mu nie jest. Świetnie sobie z tym radzi.
<clears throat>
E, witajcie, źrebiątka! Chcecie zobaczyć wspaniały spektakl?
Eee, no pewnie.
Tak, chcemy!
Nie możecie przegapić parady Pipp!
Parada Pipi!
Będzie tu całe miasto!
Tak, będziemy was wspierać.
Mogę przynieść kupę brokatu!
A ja, ja napisałem tę chwytliwą i niesamowitą piosenkę. Leci tak.
Hmm.
Dobra, będę, jako fan.
Świetnie! Do zobaczenia na miejscu!
Ech.
Będę obok tworzyć dekoracje. Narka!
A ja stanę na straży wejścia do parku miejskiego.
Zagraj. Chyba mnie nie przepuszczą. Wystrzałowo!
Juhu! Grzywiasta wygląda super, co nie?